Siemaneczko, ziomeczki. <clears throat> To ja, Jacob Dawid. Yy, robię konkurs na Minecrafta Premium. A więc <clears throat> tak, przejdźmy do rzeczy. Aby wziąć udział w konkursie, musicie yy, dać suba na moim kanale, dać łapkę w górę na moim kanale i dać komentarz o treści biorę udział. Jeżeli tego nie zrobicie, oczywiście to będzie sprawdzane. Nie dostaniecie, choćbyście nawet wygrali premki. Mam dwie premki i dlatego właśnie yy, chcę zrobić konkurs. Jak widać, jak wiecie, sub nie kosztuje, możecie za darmo wziąć udział, a premka kosztuje to około stu złotych, jeśli się nie mylę. Nie mylę. <clears throat> Więc tak, yy, pamiętajcie, sub, like, yy, komentarz i będziecie może mieli premkę. Dużo osób nie weźmie udziału, więc nie zastanawiajcie się, tylko bierzcie. No to